Yo, siemanko, z tej strony Linek 10 i dziś sobie zagramy w Livetopie nowy oczywiście update, no jakbym miał nie nagrać nowego update'u w Livetopii. I już patrzymy, czy jest coś nowego w samochodach. Nie ma nic. Ja oczywiście nie sprawdzałem, co jest. O, mamy znowu coś nowego w awatarze, fajnie. Na czapkach mamy... Ej, patrzcie! Dlaczego tu są w ogóle jakieś różne rzeczy z pomidorami związane? <laughs> Dobra, będę dziś... Nie, dobra, nie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moim każdym filmikiem, a my już sprawdzamy ten domek. Nie mogę już się doczekać. Dobra. No i mamy nowy domek. Super. Ja, jaki duży. Co jest? Nie przeszkadzać mi, proszę. Ej, zobaczcie, co to jest. Nazwa. Ale o co chodzi? Mistrzowie pomidorów. Nie wiem dokładnie, słuchajcie, o co chodzi z tymi pomidorami, że tak nagle update z pomidorami. Patrzcie, tutaj bierzemy wodę. Jak tajne przejście się otworzy. Czekajcie, zobaczę, jaki w ogóle to jest dom, bo się za bardzo mu nie przyjrzałem. Patrzcie. Tak wygląda, tak jak pomidor. I myślę, że może mieć sekret. Dobra. Ten pomidor... Nie, no jeszcze będą mi tu przeszkadzać. Zamkniemy ją, to zaraz może się tepnie do swojego domku. Patrzcie. O co tu chodzi, to ja nie wiem naprawdę. O, ej, patrzcie, jaka fajna huśtawka. Ale trochę chyba za mocno działa, wiecie? A, czy w ogóle tak się można huśtać? Nie, nie, patrzcie. Dobra, zaskakujemy. No to ja się do domu. Nikt mi tu nie będzie przeszkadzać. Tylko jak ja teraz... Otwarte? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Patrzcie. Mamy tu jakąś książkę. Mamy tu... <gasps> Co to jest? Co to znowu jest? Dobra, słuchajcie. Co to jest za gwiazdka? Da się... Nie, no nie mówcie, że kolejny sekret coś nie działa, no. Coś tu musiało być przecież, no. Nie da się po prostu... Nie, no nie da się tak tego zignorować. No dobra, niech będzie. Może to coś otwiera, może nie.
I fajnie jakby zrobili save w ogóle za obrazem, że się klika w obraz i zatem otwiera się save tak powoli. To by było fajnie, fajne. Patrzcie, tu mamy jakieś... Znowu to... Nie, nie wiem, o co w tych domach chodzi. Nic nie działa. Może to... Czekajcie. Nie no. To mi chyba coś nie działa, słuchajcie. Sprawdzimy z myszką może, słuchajcie, ok? Dobra. O nie, co to jest? Co mi się tu włączyło, słuchajcie? Ja już nie mam czasu, naprawdę. Słuchajcie, no sprawdzimy, co tu jest. Ja tylko może w sumie sobie podłączę myszkę, bo może coś się stało z moją myszką. To podłączę. Fox. Dobra. Słuchajcie, dobra. Mam podłączoną myszkę. Działa? Działa. O, trochę laguje. Nie, nie działa. A tą gwiazdkę? Ona coś robi, no, ale nie wiadomo co. Dobra. Tu nic nie ma. Ej, bardzo laguje, słuchajcie. Niestety będę musiał jednak odłączyć, bo bardzo laguje. Dobra. Światełko. Nie, to chyba po prostu jest takie coś, żeby wkurzyć. Dokładnie, żeby wkurzyć to jest. Po to, żeby wkurzyć mnie. Wszyscy mnie wkurzają. Bo myślę, że tu jest sekret, a nie działa. No nie no. Tutaj, tutaj. Ja nie odpuszczę, muszę... Ej! Ale fajnie, dodali takie fajne... Co to jest? Nie wiem. Już nie będę niczego tak bardzo podejrzewać może. Aż tak nie. A na którym my tu jesteśmy? Może tu gdzieś piwnica albo w sumie na dachu strych jest? Dobra, coś podejrzane to wszystko jest. No nie no. Tragedia. Ja lubię, jak są sekrety. Ostatnio coś dawno nie mogę znaleźć. No, w sumie niedawno. Dobra, wyłączę ten telewizor, bo mi to przeszkadza. Jak się wyłącza tu ten telewizor? O, dobra. Wykryto pożar. Co? Co? A! Dom się pali mój? A! Nie, uciekam. Wykryto pożar. Gdzie? Blisko mnie czy gdzie? Nie zdążyłem przeczytać. Nie wiem, ale się ewakuowałem. Ej, ale... Ej, poczekajcie, akurat zwiedzimy ten dom, którego nie mogłem. A, nie no. Nie no, no błagam, odblokuj mi.
Nie, no dobra, szkoda. Bo chyba tego domu się nie da zrespawnić. Nie wiem, już sam nic nie wiem. Ja już nie ogarniam, co się dzieje z tymi pomidorami. Wow, ale tu mi zacina bardzo. I tak. Słuchajcie, tutaj nic nie ma. Tutaj nic. A myślałem, nie wiedziałem, że to od szafy jest. I już podejrzewałem. Ja tu wszystko. <gasps> Mogę kliknąć za telewizorem coś? A, dobra, zapalają się światełka. No fajne, fajne. Tutaj. Nie, no nie ma sekretu. Znowu nie ma sekretu. A może jest? Napiszcie, słuchajcie, w komentarzu, jak jest tu sekret. Jak nie znajdę, to tam napiszcie. Wow, ej, tego domu nie widziałem. Hops, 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 nic za szafą, nic, nigdzie nic. Błagam, no coś. Dobra, czy jestem na dachu kompletnie? Ej, chyba jestem na dachu już, tak. Chyba by już się... Zaraz sprawdzimy to spokojnie. Spokojnie. Spokojnie, Linek. Spokojnie. Muszę się <laughs> uspokoić. Dobra, nie uspokoję się. Zaraz tam wychodzimy. Dobra, wchodzimy tam. Tajny balkon. Spodziewałem się czegoś większego. No dobra. Taki nie za fajny sekret. A myślałam, że taki fajny sekret. Ej, no ale to akurat fajne nawet, przyznam. Przyznam, że te roślinki fajne, no ale nie można tu do jakiegoś tajnego teleportu i gdzieś, żeby tepnęło mnie, no. Taki nie za fajny. Znaczy, no fajnie w ogóle, że tu jest coś takiego, bo patrzcie, nie widać prawie. Fajne, ukryte przejście. No ale... Ej, w ogóle gdzie sejf? Ja nie widziałem sejfu, słuchajcie. Tu szuflada jakaś, różne rzeczy. Ej, tam miałem jeszcze jakieś drzwi. Tutaj można zapalić. Szkoda. Bo już chyba nic tutaj nie ma, ale jeszcze posprawdzamy, słuchajcie sobie. Tutaj. Właśnie, może jeszcze spróbuję gdzieś tu popatrzeć. Co to? Nie, no to mnie prowokuje, słuchajcie. No nie, no to mnie prowokuje. A, dobra, zgasza się, ale słabo widać, dobra. Ja się kręcę, no nie, no to wszystko robi, żeby mnie wkurzyć, no.
No chyba już więcej sekretów, słuchajcie, nie będzie, no. Bardzo szkoda, myślałem, że trochę więcej będzie. Znaczy, no jeżeli jeden, ale taki porządny będzie w tym domku. No w sumie taki delikatny sekret jest, no ale dlaczego mi tu nic nie działa? A, bo laguje, słuchajcie, to przepraszam was za lagi. Myślałem, że to coś się innego dzieje. Ale i tak mnie to denerwuje. A coś się z tym dzieje? Patrzcie. Nie wiem, czy coś się z tym dzieje. O, jeszcze tu nie byliśmy. A, byliśmy. W sumie nie byliśmy. Ej! Dlaczego tu jest ten pomidor taki nagle zielony, widzicie? W ogóle tutaj jest jakiś, nie wiem, widelec, co tu jest? Dlaczego tu jest on zielony? Ja wiedziałem, że coś tu będzie nie tak. Nie no. Mi się coś wydaje, że jest coś w tym pomidorze. Czekajcie, trzeba to zobaczyć. Ja nie wierzę. Ej, widzieliście to? W środku coś jest. Ale chyba się tam nie dostaniemy w żaden sposób. A nie, w sumie są tu w ogóle materace, bo ja już zapomniałam. Musimy zobaczyć, to jest już milion rzeczy. A w sumie weźmiemy sobie to. Są tu materace? Błagam, żeby... A nie, są, ale takie beznadziejne. Nie do użycia. No coś tam jest, nie, to mnie wkurza. Słuchajcie, no widzicie to, no to jest niemożliwe, no. Dlaczego to się dalej buja? To już powinno przestać. Dobra. Chyba już nic nie mamy tutaj. Jeszcze na wszelki wypadek muszę tu sprawdzić. Nie, no tragedia. No ja się spodziewałem sekretu jakiegoś fajnego, a tu tak. Czy no taki średni sekret był. Fajnie jakby tam był jakiś mały pokój albo coś za tym ten. A to na samej górze powinno być gdzieś na dole, bo to nic nie jest tajemnego, bo i tak patrzcie. Powinni to naprawić, bo patrzcie na to. Wchodzisz sobie na pomidora albo gdzieś indziej. Klikasz grapplerem tutaj. No i już po sprawie. No i już po sprawie. Jestem tutaj. O, włamałem się. Włamałem. Jej. No, więc nie za fajnie.
Słuchajcie, jeszcze coś tu nowego jest, bo coś mi... Dlaczego tu są jakieś listy? O, mapa jest coś nowego. Udostępnij moją lokalizację. A gdzie ja jestem właśnie? Co tu jest? Nie tu, tylko tutaj. Nie, tutaj. A tu mój dom, okej. Tu jest pociąg, tu jakieś różne rzeczy. Lotnisko. Ej, możemy sobie pójść tam na lotnisko, ale przecież lotnisko to ja wiem, gdzie jest. Czy mamy coś nowego? Zatrzymaj nawigację. Zatrzymaj nawigację, dobra. A ja widziałem ludzie, że mają pojazdy. No o co chodzi? Nie, tu jest coś zepsutego, słuchajcie. Zepsuło się tu coś albo nie wiem. Bo naprawdę nie za fajnie z tym update'em. Znaczy, no fajnie, że taki dom w ogóle dodano, ale spodziewałem się czegoś naprawdę, słuchajcie, większego. Jeszcze sprawdzimy, czy tu jakieś, bo widziałem tu jakieś auto pomidorowe. O co w ogóle? Co jest? No tu kolejne pomidory. <laughs> Mogę... A, to może o to chodzi. Czekajcie, rzucę w nią. O, nie, nie trafiłem. Hops. Nie, nie trafiłem. Jeszcze... Hops. No nie no, patrzcie, no ja to nie umiem trafiać. O, trafiłem. Nie no, no akurat wyszło, no. Dobra. Hops, hops, hops. Hops, hops, hops. Nie, chcę we mnie rzucić. Co to jest za Ile tu jest pomidorów? Dobra, odjeżdżam tym czymś. Mogę? Dobra, odjeżdżam. Narka. Albo nie, walka. Nie, przestań we mnie rzucać. Papa. O co chodzi z tym? Nie wiem. Ale to coś na pewno fajnego. Nara, ja stąd uciekam, tutaj nie wiedziesz, a w sumie wiedziesz. Please, metro, czekaj na mnie tam. Ej, ktoś do mnie napisał. Dobra. Dobra, słuchajcie, chwileczkę. Chwileczkę, słuchajcie. Przepraszam, że ogólnie tak muszę chwilę coś tam pisać, czy to. No bo tak za bardzo nie mam czasu na ten odcinek, no ale postanowiłem wam go nagrać. Bo już jak dziś jest update, to dziś niech będzie.
Dobra, no to jak dziś jest update, no to dziś wam nagram. Ale to już w sumie by było na tyle z tego odcineczka. Pokazałem już wam ten update. Napiszcie w komentarzu w ogóle, o co chodzi z tymi pomidorami. A ja was na ten odcinek żegnam. Pa, pa!